Dzień dobry, jest 21 lipca 2023 roku. Właśnie wybiła godzina 20, a więc pora na Poligon TV News Extra. Standardowo dzisiejsze wydanie zaczniemy sobie od segmentu Kartka z kalendarza, w których sobie przypomnimy dzisiejsze rocznice. W 1620 roku urodził się Jean Picard, francuski duchowny katolicki oraz astronom i geodeta. Jako pierwszy wykonał pomiar długości łuku południka ziemskiego i na tej podstawie policzył rozmiar Ziemi. Jego obliczenia różnią się od obecnych ultraprecyzyjnych wymiarów o 15 km, czyli 2 promile pełnego wymiaru Ziemi. W 1798 roku odbyła się bitwa pod Piramidami między wojskami Napoleona a mameluckimi. Zakończyła się zwycięstwem Francuzów, co otworzyło im drogę do podporządkowania sobie Egiptu. Plany te jednak zniszczyła flota brytyjska niedługo później, bo już 2 sierpnia, pokonując Francuzów w bitwie u ujścia Nilu, co zablokowało francuskie linie komunikacyjne. W 1807 roku proklamowano wolne miasto Gdańsk, czyli takie państwo-miasto, które było zależne jako protektorat francuski. Ten byt został zlikwidowany już na Kongresie Wiedeńskim w 1815 roku, czyli 8 lat później, no i przyłączony już jako integralna część do Prus. W 1899 roku urodził się Ernest Hemingway, amerykański pisarz i dziennikarz. Jego najpopularniejsze dzieła to Komu bije dzwon, Stary człowiek i morze, Pożegnanie z bronią czy Słońce też wschodzi. W 1904 roku zakończono pierwszy etap budowy kolei transsyberyjskiej i tym samym zaczęła się kolonizacja Syberii na naprawdę masową skalę. W 1945 roku urodził się John Lowe, amerykański darter, którego gra w latach 70. i 80. XX wieku sprawiła, że dart stał się sportem międzynarodowym, chętnie pokazywanym też w telewizji. Jest autorem pierwszego w historii dziewięciorzutkowego zejścia pokazanego w telewizji w 1984 roku, czyli polega to na zdobyciu 501 punktów na minimalnym wymaganym liczbie rzutów, czyli właśnie w 9 rzutach to 501 punktów.
W 1951 roku urodził się Robin Williams, amerykański aktor, głównie w filmach komediowych, chociaż też dublaże na przykład robił. Zagrał m.in. w filmach Pani Doubtfire, Good Morning Vietnam, Buntownik z wyboru czy Stowarzyszenie Umarłych Poetów. No i zresztą za film Buntownik z wyboru dostał Oscara za rolę drugoplanową. W 1969 roku dokonało się jedno z największych wydarzeń w historii ludzkości, a mianowicie Neil Armstrong oraz Buzz Aldrin jako pierwsi ludzie kiedykolwiek stanęli na innym ciele niebieskim niż na Ziemi. A chodzi oczywiście o lądowanie na Księżycu statku Apollo 11. Epokowe wydarzenie, które nawet, jeśli się nie mylę, to za komuny w komunistycznej telewizji pokazywali, chociaż to Amerykańcy wylądowali pierwsi. Także takie to było wydarzenie podniosłe. W 1973 roku w Polsce wypadła pierwsza wolna od pracy sobota. W 1983 roku w radzieckiej stacji antarktycznej Wostok zanotowano najniższą w historii temperaturę powietrza na Ziemi. Minus 89,2 stopnia Celsjusza. W 2007 roku zmarł Don Arden, brytyjski menadżer grup muzycznych takich jak Black Sabbath, Small Faces oraz Electric Light Orchestra. Prywatnie jest to ojciec Sharon Osbourne i teść Ozzy'ego Osbourne'a. A teraz zamierzchłą przeszłość sobie zostawmy w spokoju. Przenieśmy się do wydarzeń minionego tygodnia, chociaż nie ma ich dzisiaj zbyt wiele do przedstawienia. Ale zacznijmy sobie od wydarzeń międzynarodowych. Legendarny amerykański spec do spraw międzynarodowych właśnie, Henry Kissinger, postanowił w wieku 100 lat odwiedzić Pekin niezapowiedziany. Mimo że nie pełni już żadnej funkcji oficjalnej, to wciąż spotkał się z samym cesarzem Xi Jinpingiem oraz kilkoma innymi przedstawicielami chińskiej wierchuszki. Wizyta miała na celu apel o zażegnanie niesnasek między mocarstwami, czyli Stanami oraz Chinami. Kissinger mówił, że USA i Chiny po raz kolejny spotykają się na rozdrożu, a ich dobre stosunki są niezbędne dla dalszego pokojowego działania zarówno tych dwóch nacji, jak i całego świata. I jeszcze lekki rys historyczny. Henry Kissinger jest bardzo ciepło odbierany w Chinach po dziś dzień, ponieważ jest on jednym z głównych architektów tego tak zwanego zwrotu Chin, właśnie otwarcia się na świat w latach 70., No i dzięki niemu Deng Xiaoping, czyli ówczesny cesarz, mógł przeprowadzić swoje wielkie reformy gospodarcze i dzięki tym reformom właśnie Chiny są między innymi tu, gdzie są teraz. Także no, Kissinger fajnie jest odbierany tam w Chinach, podobno. A tymczasem ciekawe informacje na temat spotkania grupy BRICS, które ma się odbyć pod koniec sierpnia tego roku w RPA. Co ciekawe, na szczycie nie pojawi się Władimir Putin, czyli prezydent Rosji, jednego z państw właśnie tej grupy, ponieważ wystawiony jest za nim przez Międzynarodowy Trybunał Karny list gończy i nakaz aresztowania. A jako że RPA, Republika Południowej Afryki, jest jednym z państw sygnatariuszy właśnie tego paktu o Międzynarodowym Trybunale Karnym, no to musieliby go już od razu na lotnisku wziąć i skuć w kajdanki po prostu, co i tak by przekreśliło jakby udział Putina w całym tym zjeździe. Tak więc rosyjska wierchuszka stwierdziła, że będzie ich reprezentował Sergiej Ławrow, minister spraw zagranicznych. No, a samo spotkanie odbędzie się w dniach 22-24 sierpnia w Johannesburgu, a będą na nim poruszane tematy zacieśniania współpracy gospodarczej w grupie BRICS, czyli Brazylia, Rosja, Indie, Chiny oraz RPA, bo BRICS to jest skrót tak naprawdę. No i w sumie to tyle chyba z ciekawych informacji, które się działy w Polsce. Działy się też rzeczy, ale nie powiedziałbym, żeby były ciekawe, bo rozbiło się jakieś auto w Krakowie, jakaś kobieta w szpitalu, coś z policją, nie wiem nawet o co chodziło. Także przenieśmy się po prostu do najważniejszych rzeczy, czyli do pogody na weekend. Przez ostatnie dni troszeczkę nas straszyło deszczem, troszeczkę chmurno deszło, nawet dzisiaj jest taka niepewna pogoda i nie wiadomo, czy zaraz nie zacznie padać przypadkiem, ale to już każdy musi ocenić sam, spoglądając przez okno. Natomiast żeby się dowiedzieć, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości w najbliższych dniach, to połączmy się z naszym korespondentem. Halo, halo. Dzień dobry. Jak słusznie powiedziałeś, rzeczywiście pogoda przez ostatnie dni tak trochę straszy. Chociaż wedle wskazań Instytutu Meteorologii na Uniwersytecie Warszawskim, to w zasadzie dzisiaj to straszenie powinno się skończyć. No bo jeszcze właśnie w tym momencie, jak mówię te słowa, jeszcze przez najbliższą godzinę, półtorej, no to troszeczkę jest tu pokazane, że w Krakowie mogą wystąpić takie miejscowe, malutkie opady, takie przelotne deszcze, jak to się mówi. No więc zobaczymy. Jeśli ktoś mieszka pewnie w innej dzielnicy, to może u niego właśnie to pada, więc tak, nie jestem w stanie stwierdzić z miejsca, gdzie jestem w tym momencie. U mnie nie pada, więc fajnie.
Polecam. Natomiast jutro, czyli w sobotę, będzie lekkie zachmurzenie, natomiast nie będzie zimno, nie będzie raczej padać. Będzie w granicach 23-25 stopni temperatura, więc całkiem przyjemnie. No a przez to, że nie będzie aż taka wielka lampa od słońca, to będzie właśnie przyjemnie się czy spacerowało, czy na rowerze, czy jakieś inne aktywności właśnie na świeżym powietrzu, na otwartej przestrzeni. Więc jutrzejszy dzień wygląda na to, że będzie całkiem sprzyjał tego typu aktywnościom. No a jeśli chodzi o niedzielę, no to już będziemy mieli z powrotem lato pełną gębą, czyli po prostu czyste niebo, słońce grzeje, temperatura już dobijająca do 30 stopni Celsjusza. No i jeszcze tak powiedziawszy tylko o nocach, czyli noc z piątku na sobotę, no to powinna być właśnie no taka typowo letnia, jak widzieliśmy też w ostatnich dniach. No chociaż może w ostatnich dniach to zły przykład, bo z czwartku na piątek czy z środy na czwartek, no to spadła temperatura troszeczkę do tam już 15 stopni czy coś. Natomiast z piątku na sobotę temperatura powinna wciąż się utrzymywać w rejonach 20 stopni. Natomiast z soboty na niedzielę, no to jeszcze to będzie parę stopni więcej. Także nie trzeba się obawiać tutaj zupełnie o temperaturę, przynajmniej w Krakowie. No i tak jak mówię, że również deszczowo raczej nie powinno być, chociaż w sobotę będzie tak troszeczkę zaciągnięte niebo chmurami, ale nie powinien z nich spaść deszcz, przynajmniej wedle wskazań Uniwersytetu Warszawskiego, Instytutu Meteorologii. Czyli w weekend zdecydowanie złapiemy troszeczkę oddechu od tego upału. Tak, no tak jak mówię, właśnie zdecydowanie w sobotę szczególnie będzie można złapać oddech, bo no, aura będzie taka właśnie sprzyjająca do może nie zwiedzania, bo to jednak powiedzmy, że pewne rzeczy najlepiej wyglądają w pełnym słońcu, no ale wydaje mi się, że do takiego czy chodzenia gdzieś, jeżdżenia na rowerze, czy właśnie przemieszczania się generalnie i bycia poza domem, nie pod dachem, no to nie będzie tak uciążliwe miejsca, gdzie nie będzie cienia. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia. Dziękuję Ci również i do zobaczenia. I dziękuję także Państwu za obejrzenie tego materiału. I przypominam, że wszystkie linki do informacji, które tutaj podawałem, są dostępne w opisie filmu. Także zachęcam do zapoznania się, bo tam trochę więcej jest niż to, co ja tutaj mówiłem. Są też jakieś tam eksperckie rzeczy pododawane w tych artykułach, także myślę, że jest to całkiem ciekawe. No i też przypominam, że w linku w opisie jest link do mojego Twittera. Także jak ktoś chce, to zapraszam, bo ja tam wrzucam te same informacje, o których mówię, jeszcze parę innych, które Prawdopodobnie może są trochę mniej ciekawe niż to, co ja tutaj podaję, ale wciąż wrzucam je na Twitterze, także jak ktoś ma Twittera, to zapraszam. No i zachęcam do włączenia naszego kanału już za tydzień, bo nadajemy nasz program w każdy piątek o godzinie 20. Także zapraszam i widzimy się za tydzień. To było Poligon TV News Extra.